Cześć, będę nagrywał, jak otwieram puzzle 3D Pokémon Great Balla. O, tutaj jest stojak. Tutaj instrukcja. To jest z Niemiec, więc nie będę umiał się doczytać. I to idzie zgodnie z ruchami wskazówki zegara. Ten, a tutaj są puzzle. Zrobię wam timelapsik. Tak oto prezentuje się mój Great Ball. Bardzo polecam do zakupienia jego. Można go kupić w Niemczech. No i tyle. Pa!